Cześć, witajcie moi kochani. Ostatnio troszeczkę choroba rozłożyła ludzi i mnie. No i jeszcze dzisiaj do oka mi wpadło, ale koniec farmazonienia. Proszę Państwa, budujemy grillowędzarnię, bardzo dużą, jakby nie patrzeć. Przepraszam, będę się trzymał za oko, bo mnie po prostu piecze. Budujemy grillowędzarnię, już jesteśmy za półmetkiem. I z czego ona się składa? Składa się z wędzarni. Na samym początku, proszę bardzo, oczywiście jeszcze w środku niewykończona, ale jest ogromna. Tutaj to się zmieści z 12, 14 takich pokaźnych szynek. W środku będzie ładnie wytynkowana, będą haki, będą kołeczki, będą takie stopnie, żeby sobie regulować wysokość naszych wędlin, proszę Państwa. Ale zanim pójdę dalej, to pokażę Wam, jak prezentuje się od tyłu, bo z grillowędzarnią, drodzy Państwo, jest jak, no nie chcę być tutaj szowinistą, no ale muszę to powiedzieć, jak z kobietą, z tyłu też musi być ładna. Zobaczcie, piękny cokolik, mur ze starej rozbiórkowej cegły, wałek, pionowe cegiełki, połóweczki, wałek i będzie jeszcze na górze gzyms. Fajne, odpowiem Wam na to pytanie, fajne. Chodźcie dalej, bo oko mnie boli po raz trzeci, to już powtarzam. Drodzy Państwo, zaraz za wędzarnią mamy kuchnię ogrodową, taką kuchnię z fajerkami. Można tutaj wrzucić sobie kociołek. Przy okazji będzie można wędzić. Czyli palimy tutaj, gotujemy i wędzimy. Jeżeli mamy za wysoką temperaturę w wędzarni, to tutaj jest kanał, który omija tą wędzarnię i po prostu możemy go sobie leciutko otworzyć i część temperatury będzie nam po prostu uciekać bezpośrednio do komina, który będzie nad naszym grillem. Grill, który jest oczywiście centrum naszej grillowędzarni. Dwa poziomy do grillowania. Tutaj grillujemy, tutaj zostawiamy ciepłe kiełbaski, żeby nam po prostu za szybko nie wystygły. Grill zrobiony jest na podstawie kominka otwartego, czyli jest tak zrobiony, że nie wiadomo, jakbyście tu palili z niego i tak się nie będzie dymić, nie będzie tu nic okopcone. Także jeżeli chcecie się nauczyć, no to śmiało zapraszam do mnie na szkolenia, ale to o tym to później. Drodzy Państwo, tutaj będzie zlew. Zlew, który ma pod spodem schowek oczywiście. Drzwiczki są troszeczkę niżej opuszczone. Jak widzicie, tutaj mamy jedną cegłę, ale tu specjalnie opuściliśmy jedną warstwę niżej, żeby jak otworzymy drzwiczki, to żeby nie było widać po prostu tej misy zlewowej, tylko ładny, duży schowek na bibeloty. Jeszcze nie wiemy co, pewnie piwko będzie się tutaj chłodzić.
Tak, no i piec chlebowy, jak na grillowędzarnię, jak na takie zewnętrzne urządzenie, piec chlebowy jest dosyć duży, ma około 60 cm szerokości, jakieś 75-80 cm głębokości, więc naprawdę jest pokaźnych rozmiarów. No i blat roboczy, który zrobiliśmy w taką mijankę cegiełki, wyszlifowaliśmy specjalną tarczą, później wygładziliśmy inną tarczą, zostało wszystko ładnie zafugować. No i temat mamy załatwiony. Przedostatnia rzecz, którą tutaj mamy, będziemy mieć, to jest okno jedno i okno drugie. Tutaj jest nasz stelaż, ale tak, okienka, żebyśmy mogli patrzeć na las. Zobaczcie, jaki jest piękny las tutaj przede mną. Piękne sosny, drodzy Państwo. No i już ostatnia rzecz to schowek. Schowek na różne rzeczy do grillowania. Po prostu było miejsce, zamontowaliśmy potężne drzwi. Oczywiście przyznaję się do błędu, machnąłem się i zamówiłem drzwi z termometrem. Tutaj oczywiście klientowi powiedzieliśmy, żeby jak schowa sobie piwko, to będzie wiedział, jaką temperaturę ma ten jego trunek bogów. A jeszcze miało być ostatnie, ale to już jest na pewno ostatnie urządzenie, które tutaj będzie budowane, to jest ta dziura. Pewnie zastanawiacie się, po co jest ta dziura. No już Wam tłumaczę, drodzy Państwo, to jest właśnie dziura na lodówkę. Będzie lodówka pod zabudowę, piękne drzwiczki będą zrobione drewniane. No i cóż, trzeba, do majówki mam nadzieję, że się wyrobimy. I co? Jeżeli chcecie się nauczyć budować piece kaflowe, kuchnie kaflowe i tak dalej, zapraszam Was do mnie na szkolenia. Jeżeli chcecie, abyśmy wybudowali Wam takie piękne urządzenie ogniowe, w tym roku jeszcze mamy terminy na jesień, także serdecznie zapraszamy. Pozdrawiam serdecznie, do usłyszenia i strzałeczka, cześć, pa.